Dzisiaj jako Boży przypadek opowiem Wam historię pewnego chłopca, nastoletniego chłopca, który bardzo cierpiał, dlatego że jego rodzina przechodziła kryzys finansowy. Wychowywał się z mamą. Była to samotna matka, która miała tego jedynego syna i musiała zadbać o utrzymanie siebie i jego. I przyszedł taki moment, kiedy ten chłopiec opowiada, że słyszał w nocy płacz mamy. Co noc za ścianą słyszał, jak mama płacze. I on się strasznie z tego powodu martwił, dlatego że wiedział, że są jakieś trudności. Nie wiedział dokładnie, o co chodzi, dlatego że w ciągu dnia mama nie mówiła o tym. Mama w ciągu dnia zawsze chodziła uśmiechnięta, zawsze śpiewała, zawsze mówiła, nie martw się. I kiedy on słyszał, jak rozmawia z kimś innym albo ktoś inny, jakiś znajomy czy ktoś z rodziny przychodził i żalił się, a jacy jesteście biedni, albo mama zawsze mówiła, nie martw się, Bóg się zatroszczy, Bóg się zatroszczy. Ale on nie wierzył temu, że mama rzeczywiście sądzi, że Bóg się zatroszczy, dlatego że co noc słyszał jej płacz. I cierpiał z tego powodu bardzo. Którejś nocy płacz obudził go, bo był jeszcze głośniejszy niż zwykle i nie wytrzymał. Chciał pocieszyć mamę. Wszedł do sypialni mamy i ujrzał, że mama modli się na kolanach i płacze ze wzruszenia. I słyszał, jak mówi: Panie Boże, dziękuję Ci za tę trudną sytuację. Dziękuję Ci za te trudy. Dziękuję Ci za to, że ja sama muszę to nieść, dlatego że dzięki temu Ty jesteś tym, który to niesie ze mną. Dlatego, że dzięki tym trudnym okolicznościom ja mogę doświadczać Twojej obecności. Dziękuję Ci za to, że dajesz mi się jak nigdy wcześniej. Chłopiec nie mógł wytrzymać. Podbiegł do mamy, przytulił ją i zaczął płakać razem z nią. I dopiero wtedy zdał sobie sprawę, jak wielka była wiara jego mamy. Jak wielka była wiara w Bożą moc. I rzeczywiście, rzeczywiście, wiara czyni cuda i przemienia każdą sytuację, choćby po ludzku była trudna. I Boża obecność przy tobie jest dużo większym podarunkiem, jest dużo większym prezentem niż obfitość, niż pieniądze, niż bogactwa. Ta kobieta nie miała nic, miała trudności, niosła ciężki krzyż, ale wiedziała, że ma Boga przy boku i to jej wystarczało. To sprawiało, że płakała ze wzruszenia każdej nocy. Mam nadzieję, że ta historia pomoże Tobie również przeżywać trudności razem z Bogiem. Pozwoli Bogu pocieszać Cię i pomagać Ci w tych trudnościach, abyś wiedział, że nie jesteś sam. Bóg jest przy Tobie i to wystarczy.